Pokażę Wam dzisiaj jedną z najbardziej urzekających moim zdaniem z fuksji mrozoodpornych, która rośnie od całkiem niedawna u mnie w ogrodzie i moim zdaniem zalicza się do tych najpiękniejszych fuksji z mojej prywatnej kolekcji. Jest to odmiana fuksji Piper. Piper to fuksja, która charakteryzuje się przede wszystkim bardzo dużymi kwiatami. Kwiaty te są w kolorze zasadniczo białym, jednakże zobaczcie tylko od góry, gdyż końcówki płatków kwiatów tej fuksji mają kolor taki delikatnie czerwony. Dlatego też ta fuksja wygląda jeszcze bardziej zachwycająco, jeszcze bardziej urzekająco niż wszystkie inne pozostałe fuksje, które mam tutaj w swojej kolekcji, a jest ich no sporo. Dlatego też chciałem Wam pokazać tę fuksję z racji tego, że mamy koniec lipca w tym roku, jakby z racji tego, że lato nie jest wyjątkowo upalne tutaj na południu Polski, nie jest jakoś tak wyjątkowo też suche, to fuksje mrozoodporne radzą sobie całkiem nieźle i zaczęły nawet wcześniej kwitnąć. Fuksja ta jest niestety, to jest właśnie jej wada, że jest trudna do zdobycia. Dlatego też jeśli zobaczycie ją gdziekolwiek, w jakimś centrum ogrodniczym, w szkółce, to nie wahajcie się, tylko bierzcie od razu taką sadzonkę, kupujcie i postarajcie się posadzić u siebie w ogrodzie. Chociaż ta fuksja jest polecana tylko do najcieplejszych zakątków naszego kraju, czyli właśnie na południe, zachód Polski lub też na wybrzeże naszego Bałtyku. Fuksja ta wytrzymuje spadki temperatury do około minus 15 stopni. Na pewno w pierwszych 2, 3, 4 latach zalecane jest okrywanie tej fuksji, czy to stroiszem, czy to chociażby kopczykowanie. Jest to fuksja hybrydowa, mieszańcowa, czyli ta, która nie należy do fuksji magelańskich, gdyż jak wiecie lub nie wiecie, fuksje magelańskie są na pewno bardziej mrozoodporne niż fuksje hybrydowe. O, jakiś motocykl teraz jedzie. Dlatego też fuksje hybrydowe na pewno wymagają dużo więcej troski niż fuksje magelańskie.
Ale wracając jeszcze do uprawy tej fuksji, chociaż tak naprawdę wszystkie te czynniki, o których teraz opowiem, wszystkie te warunki, o których teraz opowiem, powinny jakby stosują się do każdej fuksji, czyli jeśli chodzi o glebę i o stanowisko, gleba dla każdej fuksji powinna być żyzna, przepuszczalna, o odczynie lekko kwaśnym lub też obojętnym. Możemy taką fuksję zasilać wczesną wiosną nawozem do roślin kwitnących, chociaż ja osobiście stosuję popiół drzewny. Wtedy też fuksja lepiej kwitnie. Chociaż pamiętam, że wcześniej nie stosowałem żadnych dodatkowych używek, nazwijmy to, dla fuksji. Dlatego i mimo tego fuksje naprawdę u mnie kwitły każdego roku bardzo obficie, ale mnie się wydaje, że to po prostu zależy od warunków glebowych. Natomiast jeśli chodzi o stanowisko, to każda fuksja bezwzględnie wymaga stanowiska półcienistego, gdyż w słońcu podczas bardzo gorących dni kwiaty będą po prostu przypalane. Natomiast w cieniu roślina będzie się pokładać oraz nie będzie już tak atrakcyjna. Nie będzie po prostu miała też tyle kwiatów, co na stanowisku półcienistym. No i cóż ja mogę jeszcze dodać? Ta fuksja na pewno jest warta uwagi. Na pewno zwraca na siebie uwagę. Kwiaty są naprawdę niesamowite, fascynujące. Polecam.